Witam Was serdecznie. Dzisiaj odcinek będzie nieco spontaniczny. Od początku tego kanału mam zwyczaj publikowania nowych filmów we wtorki i w tym tygodniu plan był taki sam. Dosyć późno jednak zorientowałem się, że wtorek wypada w dniu 15 sierpnia. No jest to święto w Polsce związane z Bitwą Warszawską i uznałem, że będzie to dobra okazja, żeby nieco zmienić plany filmowe i zabrać Was dzisiaj do podwarszawskiego Ossowa i pokazać Wam cmentarze, które właśnie z tą bitwą są związane. Nagrywam ten film 14 sierpnia w poniedziałek, korzystając, że jest długi weekend. Znam tą okolicę bardzo dobrze, wielokrotnie tu bywałem jeszcze w czasach, kiedy tych wszystkich inwestycji, które tu dookoła teraz powstają, w ogóle nie było, nawet w planach pewnie. To więcej pokażę Wam zaraz. Tutaj przepływa rzeka Długa, tak się nazywa. Jeśli dobrze pamiętam, to krzyż, który tutaj widzimy, stoi na miejscu, w którym po bitwie zbierano ciała poległych żołnierzy. Takich różnych krzyży tu w okolicy jest jeszcze sporo, ale tutaj stoi tablica, która właśnie o tym wydarzeniu informuje. Pamiętam jeszcze czasy, kiedy takich tablic tu nie było, a te krzyże po prostu sobie stały i tylko niektórzy wiedzieli, co one oznaczają. Idziemy teraz do sanktuarium, w którym pochowani są polegli polscy żołnierze z tej bitwy. Po prawej jest miejsce, na którym jutro będzie miała miejsce rekonstrukcja bitwy pod Ossowem. Co roku jest ona w tym miejscu. Parę razy miałem okazję to odwiedzić. Film dzisiaj, gdy go oglądacie, wrzucam raczej z rana, więc będziecie jeszcze mieli okazję tutaj ewentualnie dotrzeć. Tutaj mapa Ossowa. Jesteśmy teraz, tu jest, widzicie, krzyż, miejsce znoszenia ciał. Idziemy na południe do kaplicy i cmentarza. Jednak na tej mapie cmentarz zaznaczony jest tylko jeden, a wiem, że tu w okolicy jest ich więcej. Pokażę Wam to potem. Tablica informacyjna o muzeum, jego przyszły wygląd. Będzie ono olbrzymie, aż jestem zaskoczony, bo ten Ossów to jest tak naprawdę malutka wieś. Tu zobaczcie Sanktuarium Matki Bożej Zwycięskiej, cmentarz bohaterów 1920 roku, 200 metrów.
I w Ossowie przez cały rok, wiecie, malutka wieś, ulicówka. Tylko 15 sierpnia przeżywa wielki najazd turystów. Komunikacja tutaj jest właściwie wyłączona, zupełnie nie da się tędy przejechać. No i od 16 sierpnia znowu wracamy do spokojnego, wiejskiego, sielskiego klimatu. A muzeum, które się tu buduje, będzie naprawdę monumentalne. No zobaczymy kiedyś, co z tego wyjdzie. A teraz idziemy już do sanktuarium cmentarza. Bardzo duży ruch tutaj panuje. Tak w ciągu roku normalnie jest to oczywiście dużo spokojniej. Ciekawą rzeczą jest fakt, że tam dalej znajduje się poligon wojskowy, dosłownie 100 metrów za tym ogrodzonym terenem. To będzie ważne w kontekście historii tego miejsca. Cmentarz powstał tutaj jakoś krótko po bitwie, a w latach 20. Dołożono płot i zbudowano kaplicę. To jest tamten budyneczek między drzewami i przed wojną co roku miały się tutaj odbywać rocznicowe uroczystości. Tablica informacyjna, historia pobliskiego poligonu. Możecie to przeczytać, warto, moim zdaniem. Jest informacja o pomniku, który zaraz Wam pokażę, z 96 roku generała Hallera. Pozostali obrońcy Przedmościa Warszawskiego, ostatnie zdanie, pochowani są w Warszawie, Radzyminie i Kobyłce. W Radzyminie i Kobyłce są kwatery na cmentarzach parafialnych. O warszawskich miejscach pochówku nic mi chyba nie wiadomo tak z głowy na szybko. Tu kolejny opis, nieco rozbudowany tym razem. Takie miejsce również się tu znajduje, wspomnę o nim jednym zdaniem dosłownie pod koniec. Informacja o mszy w kaplicy. No i teren cmentarza sanktuarium. Zanim wejdziemy na teren cmentarza, po lewej pomnik generał Józef Haller, pomnik wystawiony w roku 96, jak mogliśmy przeczytać. Tutaj data 25 sierpnia. Krótki opis. Po prawej stronie kolumna z figurą Archanioła Michała, ustawiona w stulecie bitwy w 2020 roku. Tutaj widzicie takie słupki na takie wstęgi oddzielające wejście. Na pewno jutro będą to jakieś uroczystości. Tutaj bardzo pobieżny plan Bitwy Warszawskiej z zaznaczoną linią kolejową od Tłuszcza do Ząbek.
Rozmieszczenie jednostek i co nas najbardziej interesuje, to teren cmentarza. Na środku pomnik z orłem i nazwiskami poległych. 14 sierpnia 1920 siedmiokroć odpieraliśmy hordy bolszewickie i tu padliśmy u wrót stolicy, a wróg odstąpił. Co ciekawe, tu na tej tablicy zniszczonej, nieodnowionej specjalnie znajdziecie ślady po kulach zostawionych w 1944 roku przez Armię Czerwoną. Krzyż Virtuti Militari. Więc tu mamy wypisane nazwiska żołnierzy, którzy zginęli pod Ossowem, a po bokach są miejsca, w których są pochowani. I mogę wam powiedzieć na pewno, że zginęło ich pod Ossowem około setka. Zarówno Armia Polska, jak i Armia Bolszewicka straciły pod Ossowem około 600 żołnierzy, czy to rannych, zabitych, czy wziętych do niewoli. I z tych 600 polskich żołnierzy zginęło około setka i tu właśnie są oni pochowani, choć nie wszyscy tak naprawdę, bo tutaj na przykład znajdziemy informację o księdzu Ignacym Skorupce, który jest symbolem tej bitwy w dużej mierze. On zginął pod Ossowem, ale pochowany jest na warszawskich Powązkach. A mimo to jego nazwisko tutaj widnieje. Podobiznę księdza znajdziemy też na tym malowidle, na tylnej ścianie kaplicy z napisem Dla Ciebie ojczyzno. Tu widzimy go z krzyżem w ręku prowadzącego natarcie. Tutaj w ogóle zobaczcie, ksiądz Ignacy Skorupka jest na pierwszym miejscu. Pierwsze nazwisko od góry. Ważna postać dla tego miejsca. Tutaj mamy, jak widzimy, 4 kwatery żołnierzy. Jedną tu z tyłu, 4 tam po drugiej stronie. Tutaj tablice pamiątkowe, choć niekoniecznie żołnierzom poległym pod Ossowem. Tu na przykład jest żołnierz, który pod Ossowem walczył, ale umarł dopiero w latach 70. Malowidło, też Matka Boska tam na górze. Bardzo przed wojną chyba standardowe przedstawianie tej bitwy. Tu kolejne 4 kwatery żołnierzy, a jeszcze ta tutaj z tyłu, co została najpierw. Sami szeregowi polegli za ojczyznę 14 sierpnia 1920 roku, czyli w czasie właśnie boju pod Ossowem. Kaplicę, tą sanktuarium i cmentarz otaczają jeszcze inne obiekty, w tym ta alejka poświęcona ofiarom katastrofy pod Smoleńskiem. Pokazuję wam tylko cmentarz w tym filmie, bo tym się zajmuję. Chociaż no, trudno zaprzeczyć tezie, że miejsce to jako miejsce wielkiej wartości historycznej dla Polaków no, odgrywa niemały udział również we współczesnej debacie publicznej, ale tym się na tym kanale nie zajmuję.
I przyszło dużo ludzi i nie dało się już dalej nagrywać niestety. I powiem wam tylko jeszcze idąc, że w czasie II wojny światowej pod okupacją niemiecką był zakaz z grubsza przychodzenia tutaj, a po wojnie, już w czasach rządów komunistycznych, ten poligon, który tam 100 metrów dalej się znajduje, przedłużono, także całe to sanktuarium znalazło się na terenie poligonu. No i tutaj gdzieś, tak jak teraz idziemy przed sanktuarium, stała tablica, że jest to teren wojskowy i wejście grozi śmiercią, więc też cmentarza nie dało się odwiedzać, chociaż ludzie jacyś z okolicy tutaj o ten cmentarz wciąż dbali i starali się, żeby pamięć o nim się nie zatarła, mimo tego zakazu, jaki był. Zabiorę was teraz na drugi cmentarz. To jest miejsce ekstremalnie kontrowersyjne od samego początku jego powstania, można powiedzieć. I ja szczerze powiedziawszy, to nawet się bardzo nie dziwię, że go nie ma na tych mapach tutaj, ale wydaje mi się, że jednak, zwłaszcza dla mnie jako osoby, która zajmuje się cmentarzami, warto będzie je wam pokazać. A zaraz nas wyprzedzi pojazd, który co roku jest używany w tej rekonstrukcji bitwy. O, coś takiego. Tak z bliska go nigdy nie widziałem. Zawsze gdzieś tam w tej rekonstrukcji tam go z oddali widać. Dobra, jesteśmy na miejscu. Tam jest droga wiodąca przez Ossów. Zresztą nazywa się Matarewicza, czyli oficera, który walczył w bitwie pod Ossowem. I zobaczymy, co się teraz wydarzy, bo kiedyś tutaj było normalnie przez polną drogę spokojne wejście, a teraz przez budowę tego muzeum, które, jak już wspominałem, naprawdę jest olbrzymie, no to zobaczymy, czy uda mi się dojść tam, gdzie chcę. Kiedyś, tak jak mówię, tu była zwykła łąka i normalnie się do drugiego cmentarza szło. Między drzewkami teraz zobaczycie, widać już krzyż, ale czy droga do niego jest, to się za chwilę okaże. Kiedyś tutaj był most, bo tu płynie rzeka Długa, którą już wam pokazywałem. No i niestety to jest wszystko ogrodzone przez budowę tego muzeum. Nie wiem, czy tam się nie będzie dało dojść, dopóki to muzeum nie zostanie skończone, czy nie będzie się tam dało dojść już nigdy. Coś zaraz jeszcze wymyślę na szybko. No ewidentnie widać, że ten cmentarz ciągle istnieje.
Jeśli nie uda mi się tam dojść, to wam dogram w domu i pokażę wam swoje zdjęcia tego cmentarza, bo mam sprzed lat, no dosłownie kilku. Raczej niewiele się tam zmieniło, podejrzewam. Ponownie jesteśmy przy tej tablicy, bo od tej strony będę próbował się dostać do nowego cmentarza. I ciekawostka, cmentarz jest położony na tej kępie roślinności. W ogóle żadnego krzyża na wizualizacji muzeum tu nie widać. I nie wiem, czy przypadkiem, czy specjalnie. I próbuję naokoło i od tyłu. Zobaczymy, czy to się uda. Największym problemem jest przejście tej rzeki. Nie wiem, czy tu most trafię. Podobno tak. Widzicie muzeum? Ja ten krzyż też stąd widzę. Ale tam nie ma dojścia dzisiaj po prostu. No jeszcze parę lat temu było. Kiedyś ten cmentarz był przy polnej drodze, która z jednej strony kończyła się przy tej ulicy, którą wam pokazywałem, a z drugiej strony gdzieś dojście było tutaj, ale dzisiaj nie ma już nic takiego niestety. No więc dostęp do cmentarza jest odcięty przez budowę tego muzeum, nawiasem mówiąc, na terenie którego cmentarz się znajdzie. A jest to cmentarz żołnierzy bolszewickich, którzy polegli pod Ossowem w walce z Polakami. W tle będziecie więc mieli moje zdjęcia tego cmentarzu sprzed paru jeszcze lat teraz. No a ja sobie chwilę o tym pogadam. O tym, że tam był cmentarz, okoliczna ludność w zasadzie wydaje się, że wiedziała zawsze, dlatego że gdy rozpoczęto tam prace archeologiczne jakoś kilkanaście lat temu, to dużo zniczy się tam znalazło, więc to się przez lata musiało zostawiać. Ale poza tym miejsce raczej zupełnie zapomniane i nikomu nieznane. Dopiero jakoś pod koniec pierwszej dekady XXI wieku zainteresowano się nim. Znaleziono tam rzeczywiście ciała 20 mężczyzn. Oni byli oczywiście żołnierzami armii bolszewickiej, co udało się potwierdzić w wyniku tych badań. Jeden z nich był w angielskim mundurze i nie wiadomo, czy był on brytyjskim obserwatorem, czy był po prostu żołnierzem armii radzieckiej w brytyjskim mundurze, które chyba jeszcze wtedy w armii bolszewickiej się przebijały trochę. Oczywiście otwarciu tego miejsca towarzyszyła cała masa kontrowersji związana z tym, kim byli ci żołnierze. Głos w tej sprawie i prezydent Polski zabierał, nawet chyba Władimir Putin się wypowiadał o tym miejscu. Więc naprawdę była to sprawa głośna międzynarodowo. W opisie będzie link do artykułu z Wikipedii, w którym więcej o tym możecie przeczytać. Jest to bardzo dokładnie tam rozpisane. Od siebie mogę wspomnieć, że kontrowersje dotyczyły na przykład tego, czy na grobach armii bolszewickiej można stawiać krzyż, czy jednak nie. Forma pomnika została zmieniona względem projektu. No, cała masa takich zawiłości.
Cmentarz otwarto ostatecznie jesienią 2010 roku. Położony jest w miejscu, które nazywa się Polakową Górą. Chociaż nazwa góra bardzo mnie zmyliła, kiedy lata temu szukałem go po raz pierwszy, gdyż po prostu jest położony na terenie podniesionym w stosunku do łąki o około 1 metr i to tak maksimum. No ale jest faktycznie nieco wyżej. Ciekaw jestem, co będzie po otwarciu muzeum, bo naprawdę wygląda, jakby ten cmentarz, w odróżnieniu od tego mauzoleum polskich żołnierzy, ten faktycznie znajdowałby się na terenie tego muzeum. I nie wiem, co będzie, nie wiem, jak będzie z dojściem do tego cmentarza, co w ogóle z nim się stanie wtedy. No ale to kolejne miesiące pewnie pokażą. Ode mnie więc będzie to z Ossowa wszystko. Zapraszam Was tutaj, czy to dzisiaj, kiedy ten film wrzuciłem, 15 sierpnia, czy w każdy inny dzień roku, kiedy jest tutaj o wiele spokojniej. Jeśli będziecie zainteresowani, to za kilka miesięcy mogę tu wrócić, żeby sprawdzić już po otwarciu muzeum, co też zostanie zrobione z tym cmentarzem żołnierzy bolszewickich. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam na kolejne moje filmy.